Uwielbiam imię Twoje, Panie, wywyższam Cię i daję Ci hołd. W przedsionku chwały Twej staję, z radością śpiewam Ci pieśń. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył.
Idziemy z bagażem próśb podziękować do Matki Bożej Łaskawej.
Tych intencji jest mnóstwo.
Pielgrzymuję przede wszystkim prosić o potrzebne łaski dla całej mojej rodziny, dla wszystkich znajomych.
Chcemy za wszystko podziękować, za wszelkie łaski, jakie doznajemy od naszej matki, bo matka nie może odmówić.
Matka Boża też wie, w jakich intencjach idziemy.
Dziękuję za ten rok, bo był dla mnie dosyć ciężki.
Chcę podziękować za święcenia diakonatu i przygotować się dobrze, prosić o błogosławieństwo Boże przed święceniami kapłańskimi.
O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił.
Dobrze jest zobaczyć, że więcej osób wierzy i że nie jest się osamotnionym w tym zwariowanym świecie.
Buduje się bardzo postawą ludzi, których tutaj spotykam, tym, że doświadczają Pana Boga, chcą się tym doświadczeniem dzielić.
Mamy iść i głosić, mamy pokazać swoją wiarę, nie bać się tego, nie wstydzić. I to jest też takie pokazanie właśnie wiary i tutaj w Polsce, i na Ukrainie, że Pan Jezus jest wszędzie i każdego chce dotknąć i my też chcemy świadczyć właśnie swoją postawą, obecnością.
Tutaj widać, że każdy jest siostrą i bratem, tak jak w Piśmie Świętym, że nie ma pan, pani, tylko jest siostra i brat.
To jest ogromna miłość, z którą na pewno wrócimy do Polski i którą się będziemy dzielili w swoich rodzinach i właśnie w swoim życiu. I myślę, że to jest taki akumulator, który będzie procentował w naszym życiu osobistym, rodzinnym i zawodowym.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Przede wszystkim mamy dobrych przewodników, którzy nas duchowo rozwijają.
Nasi księża, tutaj ksiądz dyrektor, czy wszyscy księża, którzy tu opiekują się pielgrzymką, dużo serca w to wkładają, nie pokazują po sobie żadnego zmęczenia i to buduje wszystkich, którzy idą, bo dla nich też jest ciężko na pewno i też strój, który mają, to jest jeszcze dodatkowo też jest, no jakby nie, może nie ciężarem, ale jest utrudnieniem. Ale mówię, ta opieka duchowa, konferencje, możliwość spowiedzi, na końcu zawsze idzie kapłan, kto poczuje taką potrzebę i nawoływanie do tego, że to jest rok Matki Boskiej z Fatimy, która wzywa do pokuty, do nawrócenia i cały czas ten temat tu jest, przewija się w konferencjach i to, że to niepokalane serce nam pomoże tej Maryi.
Codziennie jest droga krzyżowa, różaniec święty, godzinki i współczesne, i pieśni, ale też i takie tradycyjne, niektóre już nawet zapomniane.
Jestem w grupie muzycznej i śpiewam przez całą drogę. To też mi, powiem szczerze, że w niektórych momentach dodaje wielu sił, bo <laughs> nieraz już człowiek jest bardzo strudzony, a poprzez ten śpiew zapomina o wszystkim i wychwala Pana podwójnie.
Radością śpiewam Ci pieśń, o Panie Jezu, chcę wyznać, że co ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. I co chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił.
Pielgrzymka to jest piękna rzecz. Zachęcam wszystkich do skorzystania z takiej duchowej drogi, bo tu naprawdę można się zatrzymać, można zobaczyć, dostrzec, dotknąć tego Pana Boga tak naprawdę, być z Nim, obcować, słuchać, co do nas mówi i zabierać to ze sobą do domu.
Jest to właśnie czas na takie głębokie zamyślenie.
To był czas, kiedy ja mogłam bardziej się oddać mojemu życiu duchowemu, niż mam na to czas w takim codziennym pędzie.
Zmieniasz mnie, chcę Ci dziękować Ci ze wszystkich sił.
Przez kilka lat pielgrzymi tylko szli pieszo tutaj w Polsce, a już od 3 lat także dalej pielgrzymują przez tereny Ukrainy i są przyjmowani z wielką radością, z wielkim entuzjazmem, a także z wielkim podziwem. I myślę, że to jest tak piękne świadectwo dla tamtych mieszkańców, mieszkańców Ukrainy, z zachodniej Ukrainy, którzy uczą się także tego nowego sposobu pogłębiania swojej wiary, jakiegoś wyrzeczenia i ofiarowania swojego życia Panu Bogu.
Pielgrzymi są przyjmowani przez naszych mieszkańców. Dzięki Bogu, że my mamy Dużo rzymskich katolików, to są wszystko polskie rodziny i dlatego, że są otwarci. Sami nieraz korzystali z pielgrzymki na Kalwarię Pacławską, wiedzą, co to znaczy przyjąć pielgrzyma, dlatego oczekują. Ale ponieważ wzrasta też liczba pielgrzymów, to też i nasza szkoła polska Świętej Jadwigi też oczekuje tych wszystkich, którzy nie będą mogli pójść do domu.
Ile pielgrzymi chodzą, my zawsze przyjmujemy. Tak. 6, 4 osoby jak zawsze.
Zapisaliśmy się na 4 osób, ale nie wiem, czy wystarczy nam 4, czy może trzeba więcej wziąć. Jak będzie trzeba więcej, no to i żyjemy z żoną, dom mamy wielki swój, możemy wziąć i więcej.
Przyjmuję zawsze. Mam z Rzeszowa taka rodzinę całe, mąż, żona i córka ich, jeszcze kolegów. <laughs> Tak? I czekają na nas, <laughs> dzwonią.
Oczekujemy na pielgrzymów, bo każdego roku ich rozbieramy po własnych domach i bardzo z tego powodu cieszymy.
W związku z tym, że też chodzimy z pielgrzymką na Kalwarię Pacławską, do Kalwarii chodzimy, no i też oczekujemy, żeby nas ktoś przyjął na noclegi.
Tak się chcemy odwdzięczyć w taki sposób.
Też bierzemy pielgrzymów. No, czysto po ludzku nie można nie brać, bo ludzie poświęcają siebie, no, nie taka zabawa, prawda? A więc tak po chrześcijański idą się modlić i zmęczony i muszą odpocząć.
Żeby nie przyjąć swoich rodaków, no to by było z naszej strony bardzo, bardzo, bardzo przykro, gdyby nie przyjąć.
Jak to się mówi, gość w dom, Bóg w dom. Po prostu taki dobry uczynek, co możemy, to robimy. No, mamy po prostu możliwość, to możemy wziąć pod dach.
Przede wszystkim dajemy im wypocząć, umyć się, no i kolacja, później śniadanie i też odwozimy ich do kościoła na plac i już. I kończy się nasza misja.
Tak, przyjdzie. Jak człowieka przyjmiesz do mieszkania, on się obmyje. Łazienkę my wszystko gotujemy zaranie, wszystko, woda ciepła jest, wszystko. No, przychodzą, myją się, potem wieczerza, normalnie siadamy do stołu i rozmawiamy. Oni opowiadają, gdzie idą, jak. Potem dają nam jeszcze jakieś obrazki.
Pomodlą się za nas, to chyba jest najważniejsze.
Panie Jezu, chcę wyznać, że Ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył.
Takim wzruszającym momentem było podjęcie nas jako kleryków przez już starszego pana na jednym z noclegów, już po stronie ukraińskiej. Był to weteran wojenny, Polak, który dzielił się doświadczeniem Polski, ale doświadczeniem także Pana Boga w swoim życiu. Pomimo tego, że nie miał wielkich możliwości materialnych, na pewno włożył w to przyjęcie całe swoje serce, było widać wielką hojność z jego strony.
W Gródku po prostu zostaliśmy tak ugoszczeni, ja i moi dwaj bracia z pielgrzymki, że no, myślałem, że to jest naprawdę hotel kilkugwiazdkowy. I tak, chciałem jeszcze dodać, że do tego miałem tak, porządną kolację, taką obiada kolację, taką wypasioną, że jak się najadłem, to się nie mogłem ruszać. I do tego jeszcze słodkości, jakieś torciki i tak dalej. Z rana wiadomo, jajecznica, normalnie rewelacja, byłem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Ludzie, którzy nie mają za dużo, po prostu tak dużo dali od siebie, że no, aż się miło na duszy robi, że tacy ludzie są tutaj. To była rodzina ukraińska.
Będąc tutaj pierwszy raz, wchodząc do tych miast, miasteczek czy tam wsi, spotykając się z tymi ludźmi, po prostu ogarniała mnie, nie wiem, takie wzruszenie wielkie, płynęły łzy. Będąc już po raz kolejny, spotykam się z tymi samymi praktycznie ludźmi na noclegach. Już troszeczkę wiem, jak to wygląda, gdzie do kogo pójdę, ale za każdym razem są rozmowy, jest modlitwa z tymi ludźmi, no i mówię, i wspominamy poprzednie nasze spotkania. Tutaj ci ludzie mówią, co ich, powiedzmy, gnębi, jakie mają problemy, z czym się borykają, ale pomimo tych przeszkód materialnych okazują naprawdę nam bardzo, bardzo dużo serca.
Nocujemy od 7 lat w rodzinie, gdzie jest 12 dzieci, z czego jest już 2 kapłanów, siostra zakonna, a reszta jest mniejszych. I gospodyni na przykład mówi, nie wiem, co z nich będzie jeszcze. I to są takie domy bardzo skromne, ale no serce, tam jest serce. I co mnie na przykład uderza w tym domu, te 12 obrazków pierwszokomunijnych. Widzisz, jest specjalny pokój, taki pokój, nie wiem, jakby sanktuarium domowe, obrazy święte i naprzeciw te obrazki komunijne. No tym naprawdę człowiek się buduje.
Bardzo cenimy sobie, że ta kolejna pielgrzymka z Rzeszowa przychodzi przez nasze tereny tutaj, lwowskie. Pielgrzymi mogą doświadczyć tutaj tej naszej pobożności.
U nas ludzie wierzący są. U nas idzie wszystko Po staropolsku jeszcze.
We wszystkich domach, w których nocowałam, to byli Polacy. Są bardzo złaknieni kontaktu z Polską. Często ich dzieci już studiują w Polsce, już pracują w Polsce.
W zasadzie niewiele się mówi, więcej się płacze.
Tęsknią za Polską.
Chcą słyszeć o Polsce, chcą, żeby rozmawiać.
To jest takie pozytywne, bo są te relacje, nie jesteśmy oderwani jak kiedyś, bo byliśmy kiedyś, kiedy jeszcze był Związek Radziecki, to była, powiedzmy, zamknięta kurtyna i nie było możliwości tych kontaktów, a właściwie no, ten sam język, ta sama kultura, ta sama wiara i dlatego też nie tylko coś możemy przyjąć od pielgrzymów, ale przede wszystkim dać.
Za co ich podziwiam i zawsze się czuję taka mała wobec nich, za głęboką wiarę. Gdyby oni nie byli takiej głębokiej wiary, nie spotkalibyśmy się. Ile oni musieli przeżyć, ile musieli doświadczyć prześladowań, a oni mnie zachwycają. Proszę sobie wyobrazić, że na przykład podczas pierwszej pielgrzymki, takiej jeszcze bardzo surowej, znalazłam się w mieszkaniu zupełnie przypadkowym na nocleg, gdzie pani miała rozłożone Pismo Święte na stole, na pięknie haftowanej serwetce. Jak zauważyła, że ja mu się przyglądam, to zaczęła mnie przepraszać, że jeszcze jednej Ewangelii nie przeczytała. W tym roku, czy nie klęknąć przed taką wiarą?
Często właśnie pielgrzymi z Polski uczą się i zauważają tą taką gościnność, takie proste życie jeszcze rodzinne, pogłębione na dawnych tradycjach. Zauważają w rodzinach właśnie tą rodzinę wielopokoleniową, babcie, dziadków, pradziadków, rodziny młode ze swoimi rodzicami i uczą się właśnie takiej też prostej bardzo pobożności.
Ludzie, których doświadczamy, których widzimy i z którymi jakoś żyjemy, też są jakimś takim motorem napędowym do tego, żeby być bardziej Polakami.
My tu urodzeni, żyjemy z Ukraińcami tak Jak u siebie w domu, jak to mówią. No to mamy zięcia Ukraińca i żyjemy normalnie,
My mamy synowe Ukrainka i zięcia mamy Ukraińca i my nie ma różnicy.
nie ma różnicy.
Jestem Ukrainką, a w małżeństwie 45 lat mam męża Polaka.
Moi dziadki, pradziadki tutaj wyrośli, choć mój dziadek po mamie wyjechał, a mój dziadek Kała pochowany tutaj, w Mościskach. Także my, jak to mówią, z Polski nie wyjeżdżali, Polska od nas odjechała. Tylko wszystkiego, tak my rachujemy, że to jest Polska.
Maryjo Matko, Ty litujesz się nad tymi, którzy się tułają. Dlatego stąd wywędrowałaś z Chodowicy jako matka, pocieszycielka w strabieniu. Na Dolny i na Górny Śląsk i znalazłaś przytułek we Wrocławiu, w kościele Augustianów i Tobą opiekują się ojcowie kapucyni. Ale równocześnie tyle deklaracji słyszymy, abyś Ty się nie tułała. Są ludzie, którzy chcą pomóc, aby Twoje miejsce było miejscem światłości, chwały Boga, rozsławiania Twojego imienia. Po to też tutaj przychodzimy, abyś Ty się nie tułała, abyś była rozpoznawana jako matka i pocieszycielka. Tu, w tym przedsionku, kopia Twojego wizerunku, tu trwają modlitwy, tu jednoczą się ludzie, aby dla Ciebie przygotować i dla Twojego Syna godne miejsce. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, proszę Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci.
Przed chwilą był bardzo trudny moment, bardzo źle się czułam, noga mnie bardzo, bardzo bolała, ale już zamieniliśmy się z mężem butami, aż do tego doszło, dosłownie.
Jest lepiej.
Jest lepiej, jest dobrze.
Powiem wam szczerze, że parę lat temu troszkę mi łatwiej było iść, ale w tym roku naprawdę jest tak ciężko. Nie wiem, być może, że za dużo nagrzeszyłem. <laughs>
No, mnie dopadło drugiego dnia, bo mi stawy siadły, ale no, intencje są na tyle istotne, że chce się iść. Nie chce się przejechać w karetce, nawet jak boli, chce się dojść i no, wyprosić.
Pana Boga.
Każde cierpienie, nawet to bardzo duże, to tym bardziej przynosi jeszcze więcej łask przez właśnie to przeżycie tego cierpienia.
Kontuzję mam cały czas. O. <laughs> Jedno kolano zabandażowane, tu miałem wczoraj drugie, ale przeszło. Są siostry, czuwają nad wszystkim. No to odciski to naturalnie, ale w tym roku tak się za bardzo nie przygotowałem, bo poszedłem tak na spontana, bo w sumie to nie miałem iść. I po prostu wziąłem sobie niewłaściwe obuwie i tak dalej i tak się troszkę męczę, ale to jest już nieważne.
Wszelkie dolegliwości pielgrzymkowe, które są, otarcia, pęcherze, odbicia, omdlenia, skaleczenia, to my zabezpieczamy tutaj we trzy, także tym się zajmujemy i też nawet dobre słowo, bo czasem to wystarczy, żeby, nie wiem, poklepać i będzie dobrze, pójdziemy dalej i dojdziemy, także to jest też takie słowo dobre, potrzebne i tak się realizujemy w tym, bo chociaż też mamy dolegliwości własne, bo każda też nam dokucza coś, ale jakoś tak Pan Bóg daje siły, że nawet nie potrzebujemy czasem odpoczywać, tylko kolejka się ustawia do <laughs> naszej grupy, tej medycznej i pomagamy.
Pielgrzymka już się zbliża do końca i powiem wam szczerze, że chociaż jest bardzo ciężko, żałuję, że się kończy, bo chciałbym, żeby to jeszcze trwało i trwało, tak? To wygląda tak, że idzie się, po prostu modlisz się, masz swoje intencje. No, naprawdę wspaniała rzecz. To trzeba poczuć. To jest naprawdę, to działa.
To jest przełamywanie własnych słabości. Człowiek zazwyczaj siedzi za biurkiem, jeździ samochodem, a tu musi przejść te 200 kilometrów.
Jeżeli ktoś kiedykolwiek cokolwiek miał z pielgrzymką do czynienia, to kiedy widzi wędrującą pielgrzymkę czy śpiew pielgrzymkowy, to człowieka od razu rusza.
Można przez te pielgrzymki wzmocnić się przede wszystkim wiarą i zachęcam naprawdę wszystkich do udziału. Zachęcam przede wszystkim młodzież, żeby tą tradycję podtrzymywała.
Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości tok.
Dojść do sanktuarium, to znaczy przynieść ten bagaż, który pomnożył się przez wszystkie dni. Pomnożył się ten bagaż, który wzięli pielgrzymi z domu, a wielość spraw, wielość intencji, wielość spotkań sprawiają, że ten bagaż jest bardzo duży. Zostawiamy go u matki, ktoś powiedziałby, i mamy święty spokój. Ten bagaż jest pobłogosławiony i właściwie my z nim wracamy w codzienne życie.
W ogóle nasze życie jest pielgrzymowaniem, pielgrzymowaniem do domu Ojca Niebieskiego. I takie pielgrzymowanie do sanktuariów jest taką zapowiedzią naszego pielgrzymowania do domu Ojca Niebieskiego i ono pomaga nam w pogłębieniu naszej wiary, w oddaniu się w opiekę Panu Bogu. I w tym pielgrzymowaniu zazwyczaj towarzyszy nam Matka Najświętsza, która w swoim życiu także zawierzyła przede wszystkim woli Bożej, zawierzyła Słowu Bożemu. I ona także udawała się z pielgrzymką do swojej krewnej Elżbiety, udawała się, można powiedzieć, z pielgrzymką do ziemi egipskiej, z ucieczką, ale to było pielgrzymowanie w jej życiu wiary.
Dzisiaj stoimy przy sercu tej matki, która zna nas, wie, co w sercu swoim nosimy, jakie intencje mieliśmy, idąc w tej pielgrzymce. Wie, co tak naprawdę najbardziej nas dręczy, jakie trudności, jakie problemy, jakie choroby przeżywamy. Ta matka zna nas, kocha nas. Ona może, tak jak w Kanie Galilejskiej, dzisiaj zanieść to do Jezusa. I to jest piękne.
Cieszę się, że tutaj także każdego roku z Rzeszowa wyrusza pielgrzymka do archidiecezji lwowskiej, przede wszystkim do ślicznej gwiazdy miasta Lwowa, do Królowej Korony Polski.
Dla Polaków obraz Matki Bożej Łaskawej, data ślubów Jana Kazimierza, to jest bardzo ważne. Ja nieraz, jak jeszcze pracowałem jako kanclerz, potem pomocniczy we Lwowie, a przez lato często odprawiałem w katedrze, tych grup było dużo, to mówiłem, wiecie, gdzie jesteście? Nie wiem, czy jest ważniejsza Częstochowa, czy Lwów, bo pamiętajcie, że Częstochowa się obroniła 1655, a w grudniu, a śluby Jana Kazimierza były 1 kwiecień 656 i po ślubach za 2 tygodnie Czarniecki odnosi pierwsze zwycięstwo militarne pod Poznaniem, nad Szwedem, jak się mówiło. Czyli widzicie, jaki siłą ma Lwów?
Pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości to.
Zaciągnęliśmy wielki dług, wielkie zobowiązanie wobec tych wszystkich, z którymi szliśmy. Wzajemna wymiana informacji, doświadczeń, pracy w grupach duszpasterskich, odpowiedzialności za Kościół lokalny, diecezjalny, powszechny, a także zaciągnęliśmy wielki dług wobec tych, których żeśmy spotkali. Ich życzliwość, ich wiara, ich wytrwałość zobowiązują nas, aby o nich pamiętać, aby o nich się modlić, aby o nich mówić przede wszystkim. No i tak się tworzy Kościół i tak się rodzi też myśl o następnej pielgrzymce.
Ta droga nas wszystkich prowadzi do celu, gdzie Zbawca nas czeka, nasz Pan. Chodź z nami, chodź przyjacielu, nasza droga dobra jest. Ta droga nas wszystkich prowadzi do celu, gdzie Zbawca nas czeka, nasz Pan. Czy deszcz, czy pogoda, nam sił jest nie szkoda, bo wspólnie nam dobrze iść. Ta wędrówka nasza nam smutki rozprasza, więc dołącz się do nas i chodź.